Witajcie ponownie, moi kochani. Słuchajcie, pojawiło się pełno grzybów u mnie na działce. Zobaczcie, pojawiły się, witam was ponownie. Zobaczcie, pojawiły się pierwsze grzybki. I tu u mnie na działce, zobaczcie. Wysyp grzybków. Normalnie 2 dni i pełno grzybów. Zobaczcie. Widzicie? Pełno maślaków. Więc właśnie teraz patrzę na nie. Więc postanowiłem, że teraz szybko po prostu się przejdę do lasu. Bo jak są teraz grzyby, było trochę ciepło, więc możliwe, że coś tam urosło. I może będą kanie, więc ja teraz uciekam do lasu i widzimy się na miejscu. Słuchajcie, korzystając z chwili, chciałem powiedzieć, że Frania, to jest kotek, którego oglądaliście teraz na moich odcinkach, zaginęła. Zaginęła Frania i jakiś jeszcze jeden kotek, ten drugi taki szary, co do mnie przychodził z nią. Od 2 tygodni ich nie ma. Ja się dowiadywałem, tam popytałem się trochę, to podobno koty giną u nas w miejscowości. Tu zginął jeden kot, tutaj dwa, tutaj komuś następny. Coś się dzieje, ktoś chyba, wiecie, truje koty. Nie wiem. Kurde, no ale mam nadzieję, że to jest taka sytuacja, że po prostu Frania wróci i po prostu, że gdzieś poszła i wróci. Ale w sumie po 2 tygodniach to tak średnio chyba. Czy tam prawie 2 tygodnie, już jej nie ma. Nie patrzyłem dokładnie. No jest dupa. Przecież ona była taka fajna. Tak lubiła występować na moich filmach. No kurde, wielka szkoda wam powiem. Tego kotka. Kurde, ręka coś mnie boli, kurczę, powiem wam, że na zgięciach coś mam właśnie z jedną i z drugą. Może mi jakiś witamin brakuje albo coś, nie wiem.
Idę szybko zobaczę, bo u mnie był wysyp grzybów. Pełno maślaków się u mnie pojawiło, takich malutkich już. I to normalnie w jednym miejscu. Więc idę szybko do tego lasu, zobaczę. Może teraz w końcu się doczekam i te kanie będą. Dobra, jak coś znajdę, to się do was odezwę. Słuchajcie, i następna, zobaczcie, jaka ładna. Jest! I następna, i następna. Ależ będę dzisiaj jadł, ale jestem szczęśliwy. Zobaczcie. Zobaczcie, co mam. Co mam? No zgadnijcie, co mogę mieć. Mam kanie. Także kurde. Ja! Coś wam pokażę. Coś wam pokażę, muszę wam to pokazać, musicie to zobaczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Zobaczcie sami. Normalnie wysyp kani. Zobaczcie. Tu mamy jedną. Tu mamy drugą. Tu mamy trzecią. Zobaczcie. Tu mamy czwartą. Tu mamy piątą, już coś ją zjada. Tu mamy, zobaczcie, szóstą. Tu mamy siódmą. Tu mamy ósmą, zobaczcie. I tam mamy dziewiątą. Słuchajcie, 9 kani. Ale super. Postawię was, a ja sobie je zbiorę.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Zobaczcie. 3-4 godzinki. Wrzucę je do wody i będą rozwinięte, bo to niektóre to się rozwinęły, to widzę już, że już robaki zjadają. I ma być zimno dzisiaj w nocy i deszcze, więc pewnie to zaraz pognije. Więc udało mi się po prostu to zerwać. I co, i do wody po prostu wezmę i za 3 godzinki sobie je zrobię. Te, co się muszą rozwinąć, to muszę wziąć niestety z całą łodygą, bo oni przez nią piją, dlatego muszę po prostu z tą łodygą wziąć, tak już mówiłem. A te rozwinięte, ta jest rozwinięta, to widzicie, to już bez łodygi. Idę chować.
Słuchajcie, nie tylko kanie, ale jest cały wysyp tych takich maślaczków. Zobaczcie. Tych takich dziwnych. Nie pamiętam, jaka to jest odmiana. Ktoś tam mówi, że jakieś amerykańskie, że to, że tamto. Zobaczcie. Ale no jest ich tutaj pełno. Zobaczcie, jak tutaj jest. O. Tu mamy następny, tam następny, tam. W ogóle jest tutaj cała polana ich. Ale ja ich nie będę zbierał, bo ja ich jakoś średnio je lubię. Zobaczcie, o. Tutaj. Tutaj są. Jest normalnie ich cały wysyp. Zobaczcie, tutaj jest aż kilka. Zobaczcie. Widzicie? O. Ale ja tam wolę moje kanie. To są moje jedyne grzybki. Podgrzybki to sobie do suszenia biorę. A maślaków nie zbieram, chociaż podobno jajecznica dobra jest dobra z maślakami. Zobaczcie tutaj, gdzie idę wszędzie. Zobaczcie, całe grupki są, zobaczcie. Cały lasek jest, kurde. Ja po prostu muszę iść tak, żeby ich nie podeptać. Normalnie. Ale ja mam kanie, po co mi tyle grzybów? Ja tyle grzybów nie przejem. Także wziąłem sobie tylko to, co miałem wziąć. Zobaczcie. Tyle mi starczy. A resztę sobie zostawiłem na jutro, jak przetrwają pojutrze, jak się ładnie rozwiną i podrosną, to wtedy sobie przyjdę i je zbiorę. A na chwilę obecną sobie po prostu tylko wezmę i zjem te, co dzisiaj zebrałem. I sobie je dzisiaj usmażę. Aż mi ślinka cieknie normalnie. Dojdę do domu, to od razu do wody. A te dwie, co są już takie rozwinięte, to po prostu, sorry, że się nie patrzę na ekran, ale muszę patrzeć pod nogi, żeby się nie wypierniczyć. Tu widzę, jakimiś motorami chyba jeżdżą, bo przekopane jest i przeryte wszystko. Ale mam to, co chciałem. Jestem zadowolony. Idę do domu. Purchawek jest dużo, ale purchawek nie będę zbierał. Chociaż mam znajomą, która wcina purchawki. Kiedyś kiedyś purchawki?
Słuchajcie, ja już wracam. Wracam sobie przez pastwiska. Mam takie dwa koło siebie pastwiska. I akurat siedzą sobie krówki albo byczki. Nie wiem, bo sobie siedzą i wygrzewają się na porannym słoneczku, o porannej rosie. Chcecie zobaczyć? Czekajcie, pójdę w cień, to wam pokażę. Tylko tutaj dojdę jeszcze kawałek. O, czekajcie, położę moje grzybki. Zobaczcie. Zobaczcie, jak sobie siedzą i się wygrzewają. Widzicie? O. Sobie jedzą trawkę. O. Jak się patrzy na mnie. Siedzą sobie tak pod drzewkiem, zobaczcie. A ja byłem tam. A one sobie tutaj siedzą. No nic, idziemy do domu. Słuchajcie, ja już jestem w domu. Zobaczcie, kanie mam już w misce wody. Także zaczekam 2-3 godzinki, aż się rozwiną i będzie wielkie smażenie.